Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk i chciałem was powitać e, w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Nostale kropka P L. Mm. Jeden odcinek mam już nagrany, jeszcze nie wrzucony. Od tamtego odcinka zrobiłem tylko jedną misję, bo była nudna. Chodziło w niej o zbieranie rzeczy z potworków, więc to pominąłem, no bo po co będziecie patrzeć, jak zbieram przez pięć minut rzeczy. Mm, ten odcinek będzie krótszy, tak samo jak z G T A nagrywałem przed chwilą, bo się śpieszę, ale chciałem coś nagrać dla was, więc będziecie mieli taki odcinek krótszy. Zobaczę sobie tylko, ile trwał tamten i będę mniej więcej nagrywał tak jak tamten. Tamten trwał nie wiem ile, a trzydzieści dwie minuty, to tam będzie trochę krócej, może z piętnaście minut. Ale zobaczymy, co będziemy ciąć, czego nie będziemy ciąć i tak dalej, i tak dalej. A ładne skrzydło Onyksy na cyganie, bardzo ładne skrzydełko. Demi Mentor. I okej, co teraz? Ospałek, no w końcu ospałek, dostaniemy magazyn. O, ktoś tu widzę. To nie jest przypadek. To nie jest kurwa przypadek. Widzicie jego nick? To nie jest przypadek. Knud. To nie jestem ja na drugim koncie, żebyście nie sobie nie myśleli czy coś. Jaki przypadek. No spoko, no. Ale to pozdrawiam tutaj gracza Knud. Bardzo fajny nickname. Rudy mamy wystarczająco. Kilofów mamy wystarczająco. Dobra, idziemy do Minilandu wstawić sobie wstawić sobie magazyn. Ale serio, jestem graczem Knut to. No, pojechali. Dobry. Mm, wstawiamy sobie, oj. Wstawiamy sobie magazyn. Zobaczymy, co mamy w magazynie. Nic ciekawego. Potem, jak widzicie, mamy kart trochę, no, no, żebyśmy mieli łatwy start. S P jeden zrobimy sami.
Tylko W K nie będę robił, W K sobie wezmę. Bo S P cztery się ciężko robi. S P trzy zrobimy sami, no to, to nie jest problem, ale S P cztery dość ciężko się robi. Podgłośnię mam trochę dźwięki gry może, bo jest cicho dość. Musiałem na G T A ściszyć, chociaż może przesadziłem. Dobry. Lecimy do C P dwadzieścia. trzy procent, dwa i pół procent. dwudziesty ósmy level, więc nieźle. Prophecy dwanaście. Myślę, że pomiędzy tym odcinkiem a następnym sobie poekspię trochę z Anckiem. Gdzieś poekspię i zobaczymy się, jak już będę miał trzydziesty, może piąty, szósty level. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Tymczasem czasoprzestrzeń robimy. Magnitogorsk. Dobry, wbijamy. Tutaj musimy te gimbokule sobie od razu na peta wsiądę. Na monta w zasadzie. A, super. Ja sobie wsiadłem. Ja jeszcze nie trafiłem z przeróbki. Super. Pociski do katapulty. No mi się to nie przyda, bo nie jestem poszukiwaczem przygód, ale super. Dobra. Idziemy w prawo. Super. Um, przez to, że mam małe okno gry, to często wyjeżdżam myszką poza grę i klikam w różne rzeczy. Więc jak na chwilę obraz... A nie, nie stoi wam obraz. A tak na chwilę, jak po prostu nie będę się ruszał, to znaczy, że przejechałem myszką za ekran. Okej. O, ale wampi to chętnie podniosę. A amulet powrót, czemu nie? To też chętnie. Halo? O. No tak. Wiecie co, mogłem wróżkę wziąć. Nie pomyślałem. Dobra, po, ty, po tym zrobimy sobie jeszcze wróżkę, weźmiemy wezmę. Chyba że nie mam wróżki, no to na razie w tym odcinku jej nie wezmę. Bo nie pamiętam, czy mam jakąś wróżkę wodną na stanie, czy nie mam. Wiem, że mrocznych mam dużo, ale to mi się nie przyda. Potrzebuję wodnej.
Okej, zrujemy je wszystkie. Ja przerweczka, chadzia. Ja przerweczka, chadzia. Uuu, najsik, level kolejny wbity. Ciekawe, ile za takiego jednego moba dostaje profesji. Teraz się przekonamy. Będę expił na słonecznych oczywiście, no nie tutaj. Tutaj są za małe potwory na kopalniach. A na słonecznych to powinienem spokojnie wbić ten przynajmniej trzydziesty szósty level. Myślałem też w ogóle nad serią, wznowieniem serii z pokazywania kolekcji. Ale to na przyszłość, na pewno nie teraz. Zobaczymy, za ile, ile dostaję za takiego wampirka. czterdzieści osiem, no nic nie dostaję praktycznie. osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć. No nic nie dostaję praktycznie. Też dos-, nie, dostaję. Trochę dostaję. To te dziesiątki nie dostaję. No ale to normalne, no bo ja już mam dwudziesty ósmy poziom, a nie e, dwudziesty. Więc mi te dziesiątki mało dają. Tu nie zabijamy, użyję tylko potki. E, potki mam, bo, bo je kupiłem w item shopie. Mam jakieś coś w ogóle dolary? Nie, nie mam. To nic. No zobacz, kiedyś, kiedyś zrobimy taką fortunę, obiecuję wam. Tylko potrzebuję mieć jakąś wolną gotówkę, żeby móc spłacić na dolary. Okidoki. Super. O, wampir dwie. Nice. Wampir się potem przydadzą do Teodora, żeby mu dać. Jak będzie wielka linia questów, gdzie musimy go przekupywać i dać, dawać mu itemy. Ten stalowy chomik, zanim go zabiję. Ten stalowy chomik, on jest super. On, jeżeli gracie magiem, e, przepraszam, jeżeli gracie wojownikiem i nie macie pieniędzy, e, no może pieniędzy, nie macie jak kupić sobie jakiegoś peta, puszka, czy krzekogona z, z sił specjalnych, czy jakiegoś deratyzatora, to ten chomiczek jest świetny, świetny, świetny naprawdę. Zajebisty jest. Można... On dużo bije. Na początku może ma mało H P i go one-shotują wszystkie moby, ale za to bije srogo. Srogi damage klepie i naprawdę no można, można sobie fajnie um, nim pobić, że tak powiem.
I na spokojnie może wam pomóc w przerobieniu S P jeden. Taki, taki chomiczek bardzo fajny jest. Mogłem go w sumie złapać i wam pokazać, ale może to, może, może sobie go złapię jeszcze raz, wejdę tu, złapię go i wam pokażę w następnym odcinku. Jeśli nie będziemy się wracać. Okay, Bob. No chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie. A bo wiecie co, olewam. Olewam te karty S P. I robimy sami wszystkie oprócz S P cztery. A S P cztery może też? A jak, jak chcecie w sumie. Ja tam mogę zrobić. No i łuk, fajnie. Zawsze fajnie mieć łuk. Ciekawe jaki łuk. Dobra, dobra, dobra. Um, przydatny, przydatny, spoko. Spoko, krzyk, krzyknąłem, sorry. Przydatny, okej. sto dwadzieścia pięć, no ja chętnie go sobie zamienię. O, znaczy mój, mój jest szybszy w sumie. Nie, mój jest lepszy. To nieważne. Nie patrzyłem się jaki ja mam. Idziemy polować na wampirki. Za to się dostaję masę, masę expa. Ale to będę robił z wami. No, jeszcze pięć minut i myślę, że będziemy kończyć. Nie chcę przedłużać. I chcę się wziąć jak najszybciej za expienie. Teraz szybko skoczymy do miasta. Um, skoczymy do, do miasta. Czemu ja mam sto trzy tego aż? Wziąłem z konta? Po pierwsze weźmiemy sobie wróżkę, o ile mamy w magazynie, a po drugie pójdziemy do Toma na topa. Bo zdaje się teraz jest ta linia questów długa do niego. Ale tego, za to sobie nie dam ręki uciąć. Ani nogi, ani nic takiego. Mamy jedną wróżkę wody, super. Mamy też światło mroku, brakuje tylko ognia. No ognia to się załatwi. Bez problemu. Ile procent wróżka? trzydzieści pięć. Super. pięćdziesiąt chyba jest maksymalnie, nie? No, w każdym razie trzydzieści pięć, spoko. Chodźmy do Teomana Topa. Jakie ładne włosy ma gościu.
Okej, ostatnia czasoprzestrzeń dziś. Teraz szybciej sobie skrócimy drogę. Okidoki. Teraz tutaj. Nie, ja wiem co za nie, jak ja jej nie lubię. Trzeba czekać strasznie długo. Dobra, potem sobie też kupimy umiejętność Sokole Oko i Sprint. cztery minuty, no właśnie. Ruda. Wiecie co, ja wam to przyspieszę po prostu i tyle.
Okej, więc wracamy po tym krótkim staniu i nic nie robieniu. To na szczęście szybciutko zrobimy. I będziemy kończyć. Dobra, więc słuchajcie, to było tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku i w następnych seriach tak naprawdę z, w naszym, naszym kanale. Dzięki, że byliście. Cześć. Ja jeszcze tylko dokończę rozmowę. To zrobię w następnym odcinku. Cześć.